By wyhodować zboże, oprócz odpowiedniej gleby niezbędne są wiedza, doświadczenie i ciężka praca. Tak jak rolnicy otaczają troską swoje pola, tak górnicy dbają, by korzystanie z zasobów przyrody odbywało się w sposób racjonalny i bez uszczerbku dla natury. W Lafarge bardzo dbamy o jakość produkowanych przez nas materiałów budowlanych. Równie ważne jest dla nas, aby każdy z etapów rekultywacji w kierunku rolnym przebiegał zgodnie z metodą opracowaną przez ekspertów gleboznawców, jak i w odpowiednim tempie. Równolegle z procesem wydobywczym odtwarzamy krajobraz i glebę do pierwotnego, a może nawet jeszcze lepszego stanu. W żwirowni Ostrowite skupiamy się na odpowiedzialnym korzystaniu z powierzonych nam terenów. Wszystko po to, aby następne pokolenia mogły zbierać dobry plon naszych mądrych decyzji.